Hej, cześć, witajcie widzowie, em, z tej strony Frawell jeden jeden jeden. Dzisiaj jesteśmy w grze S C P Airbridge, więc zaczynamy. Tak, em, oczywiście na początku odcinka mówię, zostawcie lajka, suba, dzwoneczek. Mm. Także ogólnie, jak ktoś z was grał S C P, na przykład S C P Containment Breach, czy nie wiem co jeszcze, ktoś gra typu S C P, to na pewno, na pewno wie, jakie są klasy w S C P, a przynajmniej te podstawowe, jaka jest formacja, jakie są oddziały. No może nie znacie dokładnie S C P-ków, ale na pewno znacie klasę D. Naukowców, ochroniarzy, M T F, S I. Zaraz właśnie się respimy. Hmm. Lecimy na Szczecin. W ogóle ciekawostka to jest taka, ten, taka wskazówka. W następnej rundzie wam ją pokażę. No. O! Night F Fox na przykład teraz. Mm. trzy M T F. Taki. Formacja operacyjna Night F Fox. Czyli M T F. Lecimy, śpimy. Dobra. Dobra, nie wywaliłem się na test. W sumie u mnie wywalanie na test to jest rzadkość. Ja chyba... A. Akcji. Apteczka.
Hmm. O! I tak, i tak w ogóle też, no nie. Dobra. Taki mogę strzelać sobie. Ogólnie w Airbridge'u shotguny są O P. Jak ogólnie kiedyś to napierdzielałem w Airbridge'u, nie mogłem się od niego odczepić nawet, bym powiedział chwila, bo to jest kafeteria, nie pamiętam dokładnie mapy. No, jednak pamiętam. Prawda, że trochę taki nierozgarnięty w Airbridge'u jestem, ale...
Personnel report. one. S C Ps.
No i dawno po prostu nie grałem.
eight. M T F units.
Przynajmniej chwili pamiętam na pamięć. Chyba. Tak pamiętam, bo wiem gdzie jestem. No ładnie. A, wiem gdzie jest light. Dałoby się, żebyśmy się zrespili jako See No Evil. Um, ponieważ przyda nam się to, um, bo ten bo jest S C P dziewięć sześć sześć, a on jest niewidzialny i tylko See No Evil go widzi. Możemy go jakoś zauważyć, ale ten, jak go już widzimy, to nie powiedziałbym, że to dobrze. Chwila, bo to będzie ten. Nie, czekaj, to była ulepszara? No, słyszałem. No, tu jest ulepszara. Gdzieś. Idź, gnoju! Paszą won ode mnie! Gdzie jest ta ulepszara? A, przez śluzę trzeba przejść. Wonder. Dobra, ja spierdzielam. Mhm, ja nie widzi, bo poznaję to po muzyce. Ogólnie to się opiera na tym. No, trochę S C P Secret Laboratory. Nie wiem, czy ktoś z was zna tę grę. Ale ulepszara. Zamknij się. Sobie na boczka sobie ulepszę. Aha.
Dobrą sobie zostawię sobie ją. Wywalę w kąt. Jak tutaj mi coś lepszego wrzuci. To dobra, mi poleciała shotguna już mam. A w sumie to mi broń to niepotrzebna.
We're detonating the Alpha warheads in T minus ninety seconds.
Zajebiście.
All personnel are advised to board the nearest helicopter or enter the nearest blast shelter immediately.
Dobra. Jest w ogóle... O Jezus! Jest ogólnie detonacja głowicy alfa, więc trzeba biec na siłę. A wątpię, że mi się uda w ogóle uciec. Nie wiem, tędy. Jednak po cholerę tutaj właśnie to było. Tak. Dobra, chuj, otwarte jest. To nie plus, żeby tutaj kurwa nie tak. Ale chyba dobrze poszedłem. No i dupa, nie poszedłem. A, zdechnę tam. Bum. A! Trudno się mówi. A! Ten gnój wysadził. Oto gnój. Teraz jest rebelia chaosu. Rebelia chaosu. No ale to dziwne, bo akurat ten, bo jest ten
Personnel report.
C I.
twelve. Chaos Insurgency.
Nice. A ja pewnie znam rundzie będę ochroniarzem czy coś takiego. Nasz kurna nie może być coś innego niż ochroniarz u mnie.
Jak nie ma ochroniarza, to klasa D. W sumie klasa D jest spoko. Spoko mi się gra klasa D, najbardziej nie lubię ochroniarza. Czyli guarda. Przypomnę ze spawni, to guard się spawnił w takim miejscu. No mają wiwat, to mogą brać broń. To się względnie nie nudzi. Dobra, miałem wam tą ciekawostkę pokazać w ogóle. No, jak to się pisze? No to wledkę. Muszę wypić. Kurwa, ten pokój. A, runda się zaczęła. O, stop. Ciocha biorę od razu. Nie no, bez kitu. Dobra, muszę grać z tym napisem. Ogólnie siedzę tutaj do dwunastu, do dwunastej minuty, żeby S C P nie znalazły, nie strasz, kurwa. Drzwi zamknąłeś? Tak. A, się ukryję sobie tu. Dobra, lepsza karta, przynajmniej trójka. Mogę iść tam spierdzielać z tej strefy. Tylko jak chcę spierdzielać, to... W sumie spierniczam stąd. Warto sobie. Dobra, ja mam ogólnie trójkę, to mogę iść sobie. Jest.
Myślałem, że jakaś broń jednak będzie. Kurde. Znowu się stresowałem. Tam, w tamtą stronę była ulepszara. O Jezus. No jest w sumie drugie przejście, to całkiem dużo. Jakby jest dużo broni. To nie pójdę. W ogóle nie mogę wyłączyć tego napisu. No, te drzwi trzeba wsadzić. Ale tak, no to było wypiję. O, otworzę to. Żartujesz sobie ze mnie. To szóstka jeszcze. Jak sobie nie wiem, czy nie byłoby to lepszym pomysłem, gdybyśmy po prostu ulepszarki. Szybciej. Myślałem, że macie palące gówno. No. Co pchasz dupę? Jej, to jest. No, czwarty. Jest stick, to jest stick, jest lepszy. Co strzela? Digiel! No. O, guard. Ja mam czwóreczkę, panie. Ja na szczęście nie ucierpiałem. <laughs> Ja już zaraz skończę odcinek ogólnie. Widzowie. Bo niedługo lekcję zaczynam. Tamta strona.
Jest to wywalona. To się trzeba czymś dobrym. Nie wiem, może uda mi się uciec. Dobra, myślę, że uda mi się jeszcze uciec. C I A! Kurwa, apteczki nie wziąłem. Ja pierdzielę. Dobra, granat. W ogóle biorę wszystko, co mogę. Wszystko się Dobra, może to apteczka będzie.
Personnel report. one. Class D personnel. four.
Ja pierdzielę, jednego C I A zabiłem.
Facility personnel. one. S C Ps. thirteen. Chaos Insurgency.
Pani idziesz pierwszy, bo ja nie mam apteczki. Jest! Masz o pięć. Nie, nie, nie! Jeden H P! Kurwa. Dobra widzowie, ja umarłem, muszę kończyć. Kończę odcinek, zostawcie lajka, suba, mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Cześć! Na razie.